Śmierć na miejscu poniosła jedna z ofiar wypadku, do jakiego doszło dzisiaj około godziny 15 w Siedliskach koło Tuchowa na drodze krajowej nr 977.
Doszło do zdarzenia drogowego z udziałem jednego pojazdu. Kierująca tym pojazdem młoda, 18-letnia dziewczyna utraciła panowanie nad pojazdem, uderzyła w barierę, następnie zjechała na przeciwną stronę drogi, wjechała do przydrożnego rowu, gdzie samochód został wybity na skarpie, po czym zatrzymał się koziołkując. W wyniku tego zdarzenia jedna osoba, również młoda kobieta, 18-letnia, poniosła śmierć na miejscu, natomiast trzy osoby łącznie z kierującą zostały zabrane z miejsca do szpitala.
Ruch na drodze krajowej nr 977 został wstrzymany do godziny 18:30. Do tej pory na miejscu zdarzenia trwały czynności końcowe z udziałem prokuratora. Jak się dowiedzieliśmy, dwie pasażerki i kierująca pojazdem zostały odwiezione do jednego z tarnowskich szpitali. Ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo.